Witajcie. Dzisiaj będziemy mówili o technice biegu. Technika biegania zaczyna się od barków. Trzeba się rozluźnić po to, żeby ręka swobodnie pracowała wzdłuż ciała. Często biegacze mają tendencję do przykurczania rąk, dlatego wziąłem te kije. Pobiegnij tak, chwytamy w połowie i pracujemy kijami w ten sposób. W czasie biegu można sobie zrobić taki piętnastominutowy odcinek na długim wybieganiu. Dzięki tym kijom ręka pracuje wzdłuż ciała, a te kije chodzą tak jak tłoki u lokomotywy. Nie będziesz miał przykurczonych rąk, bo byś się dźgnął w nos. I nie będziesz mógł pracować w ten sposób, bo byś zawadzał kijami o dłonie. Ręce będą pracowały prawidłowo wzdłuż ciała. Z kijami chyba wszystko. Poproszę asystentkę teraz o figurki origami. Kinga, dziękuję za origami. <laughs> Figurki origami. Jest taka metafora, żeby trzymać ręce tak luźno, jakby się trzymało w palcach dwie figurki origami. Dłonie nie mogą być zaciśnięte w pięść, bo nas usztywnią. Nie mogą być zupełnie flakowate, bo wtedy cały ruch stanie się flakowaty. Musicie je utrzymać, ale nie możecie ich zgnieść, bo figurki będą do wyrzucenia. Jeżeli chodzi o nogi, są różne mody biegowe. Słyszeliście o bieganiu naturalnym, o tym, żeby biegać ze śródstopia. Myślę, że to jest taki ideał, do którego należy dążyć, żeby nie biegać spięty, nie hamować przy każdym kroku. Ale w ten sposób nikt nie jest w stanie przebiec długiego dystansu. Pogódźmy się z tym, że pierwsza będzie lądowała pięta, ale nie tak jak u słonia, tylko delikatnie, z przejściem od razu do przedniej części stopy. Inna moda to chi-running, biegać w ten sposób, żeby tułów był pochylony do przodu, nogi pracują wtedy z tyłu. Ja w to nie wierzę. Uważam, że noga powinna zagarnąć, grzebnąć jak największą ilość planety Ziemia z przodu. Potem noga idzie do tyłu, jak najoszczędniej, nisko nad ziemią, dlatego powinno być wysoko uniesione kolano, dalekie grzebnięcie, a potem kiedy noga wraca do tyłu, to jak najoszczędniej. Nie prezentujemy podeszwy komuś, kto biegnie za nami. Noga oszczędnie wraca i znów bierzemy ją szybko do przodu, bo do przodu mamy biec.
Zaczyna padać, więc może dwa słowa o bieganiu w deszczu. Bieganie w deszczu tym się różni od biegania bez deszczu, że po pierwsze trudniej się zebrać i wyjść na trening, a po drugie po treningu natychmiast trzeba wrzucić wszystko do prania. Innych różnic nie dostrzegam. Maratończyk powinien trenować też hart ducha. Maratończyk tym się różni od człowieka, który nie potrafi podbiec do autobusu, że potrafi wyjść i biegać w deszczu. Kobiety mają tendencję do zarzucania nogami na boki, tak jak mała dziewczynka. To jest wynik zbyt słabych y, mięśni. Należy ćwiczyć siłę biegową i wzmacniać mięśnie ćwiczeniami w domu. Kobiety często też wywijają okrutnie rękoma na bok, co powoduje zbędną rotację ciała. To jest zupełnie niepotrzebne. Ręce powinny pracować wzdłuż ciała.
Częsty błąd u mężczyzn to styl biegu przypominający finisz na czterysta metrów, gdy noga zostaje z tyłu, a tułów pochylony jest do przodu. Kolejny błąd to przykurczone ramiona trzymane blisko tułowia. Ramiona powinny swobodnie się ruszać, jak wahadło.
To było A B C młodego technika. Zwracajcie uwagę na technikę od samego początku, żeby nie nabywać złych nawyków ruchowych. Strasznie pada.